Jaki najbardziej zmyślony koszt widziałeś kiedyś na rachunku? Mój były wynajmujący próbował mnie kiedyś obciążyć na trzy tysiące pięćset złotych za nadmierne zużycie wody po wyprowadzce. Mieszkałem tam dwa lata, nigdy nie było problemów, zawsze płaciłem na czas, mieszkanie trzymałem w idealnym stanie, żadnych skarg. Dzwonię więc do biura i pytam, o co chodzi. A ta kierowniczka Karina odbiera i od razu tym takim protekcjonalnym tonem. W pana mieszkaniu wykryliśmy poważny wyciek, który trwał przez ostatni miesiąc i zużył tysiące litrów. Zgodnie z umową to pan ponosi odpowiedzialność, bo nie zgłosił pan usterki. Mówi, że mają wszystko udokumentowane, ponad trzynaście tysięcy litrów więcej niż normalnie, że rzekomo wyciek zaczął się jeszcze za mojego pobytu. Spytałem, jaki to musiał być wyciek, skoro nic nie było słychać, nic nie przeciekało, zero śladów wilgoci. Odburknęła, że to nie jej sprawa i że jako lokator powinienem był być bardziej uważny. Ale jest jeden mały szczegół. Ja jestem hydraulikiem. Mam papiery, osiem lat doświadczenia, specjalizuję się w wykrywaniu wycieków. Sprawdzam takie rzeczy obsesyjnie, bo wiem, jak drogie potrafią być skutki zaniedbań. Mówię jej to, tłumaczę, że na pewno nic nie przeciekało, a ona się tylko zaśmiała. No to musiał pan coś przeoczyć. Liczby nie kłamią, mamy rachunki. Pachniało mi to niezłym wałem, więc w sobotę wsiadłem w auto, zabrałem sprzęt i podjechałem pod stare mieszkanie. Otworzył mi jakiś student, Bartek. Wyglądał na zaskoczonego, że ktoś do niego przyszedł. Przedstawiłem się, opowiedziałem mu o rachunku i całej sytuacji, a on tylko szeroko otwiera oczy i mówi: stary, to wszystko ma sens. Od kiedy się tu wprowadziłem, kibelek w dużej łazience non-stop leje, cały czas, ani na chwilę nie przestaje. Już mnie to doprowadza do szału. Serce zaczęło mi szybciej bić. Dokładnie tego się spodziewałem. Pytam, czy zgłaszał to administracji. Tak, dwa razy dzwoniłem, raz nawet osobiście byłem u nich w biurze. Obiecali, że ktoś przyjdzie. Nikt nie przyszedł. Zapytam, czy mogę na szybko rzucić okiem. Zawodowo. Bartek nie miał nic przeciwko. Sam mówił, że przez to nie może spać. Otwieram zbiornik w toalecie i wszystko jasne. Gumowy zaworek zupełnie rozwalony. Cały popękany. Nie domyka się. Koszt naprawy? Jakieś dziesięć złotych. Czas? pięć minut roboty. Ale przez to woda leje się bez przerwy do miski. Non-stop. Zrobiłem zdjęcia, nagrałem film, spisałem numer części, zmierzyłem przepływ wody. Potem zerknęliśmy razem w protokół przekazania mieszkania, który Bartek podpisywał przy wprowadzce. I co? Zaznaczone, że toaleta w pełni sprawna. Czyli wyciek zaczął się dopiero po mojej wyprowadzce. Podziękowałem Bartkowi i od razu wróciłem do domu. Dzwonię do Kariny. Wie pani co? Byłem właśnie w moim byłym mieszkaniu. Wyciek zaczął się po mojej wyprowadzce. A wasz dział techniczny przez trzy tygodnie to olewał. Nagle ją zatkało. Zaczęła coś bełkotać. Mówię jej, a skąd niby wiecie, kiedy się to zaczęło? Bo ja mam zdjęcia, nagrania, świadka. I wie pani co jeszcze? Widocznie potrzebowaliście profesjonalisty, żeby znaleźć problem, bo wasza ekipa nie potrafiła. Ale o co chodzi? Spytała. Otworzyła pani maila? Pytam. Wysłałem fakturę. trzy tysiące pięćset złotych. Tyle wynosi moja standardowa stawka za pilną diagnozę poza godzinami pracy. Następnego dnia mój rachunek zniknął. Ciekawe, nie?